Siema, z tej strony
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych.
i dzisiaj zagramy sobie kolejną...
何？
Kurwa!
お前はもう死んでいる。
Hey, my mom will be so disappointed.
Co tu jest grane? <laughs> Dobra, mam nadzieję, że wiecie, co dzisiaj zrobimy.
Hello, ladies and gentlemen.
Udamy się na plastykę.
I'm Miss Phillips, and it is my pleasure to induct you into the world of arts.
Nie wiem czemu, ale pani Phillips wydaje mi się mega sexy. <laughs> Nie wiem, czy wy też odnosicie takie wrażenie. A shift. Okej. Rozpocznijmy sobie. Na czym to polegało? A, na robieniu... Pamiętam, kiedyś była taka gra. Ona chyba była na Windowsie. Strasznie podobna, takim pajączkiem się fruwało. I też się zakrywało obrazy i się zdobywało punkty. Nie wiem, czy pamiętacie taką grę. Dobra, to ogólnie jest chyba najprostsza a, z, z lekcji dostępnych tutaj.
Very pleasing work, Jimmy.
Najtrudniejsza jest moim zdaniem
Want to help me with my homework?
mechanika.
Your attention, please. Doctor Crabblesnitch would like to remind you all to give our new students a proper
I got them just for you.
Dajmy jej kwiaty.
Oh, Jimmy, that's so nice of you.
Troublemakers will be found and punished.
O, czy tu będzie...
Come on then.
O!
<laughs> You think anyone saw?
Zegz! Bzyganie.
Did you see that?
Bonus od całowania, czyli będziemy dostawać więcej chyba życia za to.
That's how it's done.
Okej, no to jesteśmy po wstępie tak naprawdę. Dostaliśmy lekcję na rozgrzewkę. E, jak sami widzicie... Ej, faktycznie całowanie dodało nam jakby pancerz?
Girl?
Bo miałem sto procent, a teraz mam jakby sto i jedną czwartą. Dobra, no jak sami widzicie, przebrałem naszą postać e, w strój koszykarski. Taki luźny, wydaje mi się, na te gorące dni idealny. E, udajmy się na pierwszą misję dla kujonów. Do biblioteki. To jest siedziba kujonów. Kurczę, mam nadzieję, że wszystko włączyłem. Nagrywanie jest, mikrofon jest.
Ew.
Oh, so, you're the new kid, huh? Everyone is talking about you.
Oh, are they? And what are they saying?
Uh, nothing. Just that you're friends with that sociopath Gary.
Socio what?
Sociopath, it means... Never mind. Forget I said anything.
I need you to help me.
Wait, you need me to help you?
I've got some library books that need to be returned, but I'm too scared to go to my locker.
Do I look like a librarian?
No, listen, I need your help. Pretend we're friends. Walk with me. I'll pay. <laughs> I'll pay you two bucks.
Two bucks? Are you crazy? Make it five.
No, two bucks?
Great. Five bucks. Let's go, buddy.
Hmm.
My mom calls me Prince Algie.
Okej, no to musimy go e, nie transportować, tylko ewak- nie ewakuować.
Hey, Algernon, I heard you wet your bed again.
Musimy go... E, chodź tu.
How's it going?
Just you wait. You'll be sorry.
<laughs>
Beats up someone who isn't me.
Dobra, musimy go eskortować e, do biblioteki. I on przy okazji musi też zrobić siku, no. Dalej, chodź tu, grubasie.
Having fun?
Czemu wszyscy chcą mnie bić i jego?
Now I've got you!
Help me, Jimmy!
When I'm done...
A, on ma też swoje życie, on może zginąć, znaczy zginąć.
I just love it when someone beats up someone who isn't me.
Won!
I just love it when...
E, ale jego zostaw, haj.
I just love it when someone beats up someone who isn't me. I just love it when someone be like big and tough
Dalej, bujamy, halo, szybciej.
Salutations.
and really stupid.
Idziesz? <laughs> Dalej, gruby. Gruby, dawaj. Dawaj, gruby, jeszcze trochę. Pytanie, czy jak ja sam dobiegnę, czy on po jakby pojawi się w szkole?
I've already wet myself once this month.
Tak, ej, to już dawno mogłem sam biec. Dawaj, gruby. Dawaj, po schodach teraz, gruby. Gruby, gruby, gruby. Dawaj, gruby. Wiecie co, biegnę sam, bez grubego.
<laughs> Stop tickling me and I'll show you.
Gotta get new sheets again.
Co oni tam robią?
He's so dreamy.
Please, nobody hurt me today.
Co oni tam robią?
When I get out of here, things are gonna be different.
<laughs> Idziesz, gruby, czy nie?
Ah, that looks very dangerous.
I wonder if I can skip this year.
Co oni tam robią?
Cover me! I'm going in! Hey, were there two people in that stall?
O kurde. Tam jakaś gruba akcja była. Aha, i trzeba ich...
I'm gonna kick butt!
Ej, halo, puszczaj mnie, frajerze.
Step back!
Pa, za ucho go złapał w ogóle.
You'll learn to like it.
<laughs> Odgryź mu jak gołota.
So what?
Co się z nim stało?
I'll never see a war now.
Sikasz tam czy co?
Why hasn't Mommy called me yet? I wonder if she's mad at me.
I've been thinking a lot about snails recently. They're slimy.
Nie wiem, czemu to robię.
Mommy told me to always wash my hands.
Dobra, już.
I feel much better now. My mommy said the
Dobra, czyli musimy go zaprowadzić jeszcze do jego szafki, ale jego szafka jest tutaj, więc spoko.
Here it is.
A nie, on dopiero książki weźmie, tak? A nie, to już, dobra.
Thanks, Jimmy. Here's the cash. I'll tell my mom that not everyone at Bullworth is mean.
Elegancko. Agresywny gameplay. Pięć dolców. I szacunek się trochę zmienił.
There we go.
No spoko, nie jest źle.
Done.
Z tego co widzę, jest kolejna misja chyba na radarze.
Do you know how useless you are?
Dokładnie. I już jesteśmy spóźnieni. Już jest wagarowanie. A, czyli to będzie prawdopodobnie W F. No to udajmy się na W F. Swoją drogą nie rozumiem jednej rzeczy. Jak mam udać się na lekcję, skoro już jestem poszukiwany?
People leave stuff lying around everywhere.
W sensie, że wagaruję i oni chcą mnie za wszelką cenę złapać. Przed chwilą musiałem uciekać przed... Przed chwilą musiałem uciekać przed nauczycielem, bo i niby wagarowałem. No a ja chciałem iść tylko na lekcję. Bez sensu, nie?
All right, wimps, it's time for some wrestling instruction. This will require physical contact between you and your opponent. Don't any of you enjoy it?
Ten w ogóle wygląda jak szczur z Harry'ego Pottera z trzeciej części.
The strongest boys in all the land.
Dobra, uczymy się nowych chwytów.
My tender soul, crushed. Why am I such a doofus?
That's what I'd like to
Okej.
I shall maim thee.
see.
Another crushing blow Fatty.
I thought you were supposed to be tough, Jimmy boy.
I can't do anything right.
Okej, czyli możemy dać z główki.
That's better, Hopkins. You want to fail this class,
My esteem fall any lower?
Okej, teraz będzie kombinacja.
You bullhorn fans, stand up and clap your hands. Bullworth, bullhorns, yeah, yeah, yeah.
Okej, kombinacja mocnych trzech ciosów.
Hopkins, don't be such a wuss.
Please, I have nervous bowels.
Do something, Hopkins!
Aha, i trzeci trzeba przytrzymać, dobra.
I'm gonna die of embarrassment.
Teraz strzeliłem.
That's right, Hopkins.
Teraz dopiero przeczytałem.
Get close and personal.
Nauka czytania.
So many years ahead of me.
Don't just bloody well stand there.
Don't do it.
Do something.
A nie, dobra, to było dwa razy. Jeszcze raz. Raz, dwa i trzecia pipka w brzuch.
My tender soul crushed. Hey, fight fair.
Come on, boys. Show me what you got.
Dobra, czyli mamy z główki i kolanko trzecie. Znaczy jako drugie. Okej, czyli tylko te dwa ciosy.
Don't be so damn smug, Hopkins. I'll get you down yet.
<laughs> Nauczyciel W F-u chce mnie dojechać w ogóle. Fajna szkoła.
That's it? Been almost three hours.
Otwórz zamek. Czyli coś możemy tutaj ukraść z tej szafki. No spróbujmy.
Okej, czy coś...
Oh my god, I think I broke a nail or something.
Spodnie gimnastyczne Bullworth. Ciekawe, czy tylko ciuchy można tutaj jakby zdobyć, czy można też zdobyć inne rzeczy.
See you.
Dobra, lećmy zrobić kolejną misję. Dobra, chciałem zrobić następną misję prawdopodobnie dla Gary'ego, ale tutaj jakaś cutscenka mi przerwała, że są takie poboczności, że czasami po prostu obcy ludzie będą chcieli, żebyśmy coś dla nich zrobili. W tym przypadku jest to Petey.
So, I'm gonna need your help with this.
No dobra, no to weźmy tą paczkę.
Yeah, thanks.
Dobra, no to zróbmy to w ramach jakby takiej pokazówki.
Come on now. Don't be scared.
A, zabierz paczkę Pita do Beatrice. No dobra, zaniesiemy tylko paczkę i skoczymy zrobić następne zadanie. Siemano!
Much obliged.
A, i my przy tym zarabiamy.
And that's that.
Okej.
Useless sissy.
Czyli pięć dolków na naszym koncie plus.
I've got it!
Kurczę, jakby nie patrzeć, naprawdę jest tu zaimplementowanych takich wiele rozwiązań, które pojawiły się dopiero później, na przykład w G T A pięć czy wielu innych. Dobra. Drobna pomoc.
Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. Then I'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out. <laughs> Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man. You're boring.
Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend.
Zamulasz na potęgę.
<laughs> Look, I'm sorry, both of you. I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. <laughs> Come on. You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
Then come on.
Chodźmy podręczyć kogoś bezbronnego. No, no tak.
This is gonna be fun.
Dobra, w tej misji znowu chyba idziemy do tego autobusu, o ile dobrze pamiętam.
It is. And you victim for once.
Tylko nie rozumiem, po co mamy życie Gary'ego i Pita.
Hey, Jimmy, tell me about this guy. Does he like to go in his own pants?
Ile Pity. Nie wiem, jak to odmienić, bo to nie jest Pit, tylko Pity.
I really love bunnies.
Życie Pitiego? Z tego co pamiętam, chyba nikt nie będzie ich e, atakować. No dobra, i tu jest ten bezdomny.
Where is this dirty old perv?
You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates.
Get out of here, you little scum!
Whoa, holy... <laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus.
Scum! You jerk!
Twój stary mieszka na kampusie, ty.
Ow! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
W ogóle ten rzucił w nie...
Just get out of here, kid.
Why should I?
Znowu rzucił w niego cegłą.
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
<laughs> That's a long story. You got any liquor?
No, I'm fifteen.
Well, what about drugs?
No!
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me.
<laughs> You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Yeah? Thanks.
But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
What, like how to get shot by your own side?
Exactly.
Hm. No, także mamy questa od bezdomnego, który ponoć walczył w Korei. Nie chce mi się w to wierzyć, trochę pewnie zmyśla. No ale może nas czegoś nauczyć i to już wiemy na pewno. Trzeba mu tylko przenieść jakieś części do radia. Czy tu coś będzie leżało? Nie. Z tego co pamiętam, one są tu na dachu. No nie wiem, czy widzieliście w ogóle, on rzucił w Garega albo w Pita cegłą. Ja nie wiem, co w tej grze, kurwa, wszyscy rzucają się cegłami jej.
This might be useful.
Tranzystor w ogóle. Nie wiem, w tej misji chyba nikt nas nie zaczepi, jakby chyba nie będzie żadnych bujek. Możemy od razu biec przed siebie.
This place is sucking way harder. I'm gonna take you down. Come on, hero.
A nie, jednak ktoś się przyczepił.
You walk tall, don't you?
Ale on chyba tu z nami nie... Nie, nie wejdzie tutaj. Dobra, masz ten tranzystor.
Thanks, kid. You're one of the good ones.
I learned this one from this crazy guy I served with.
I on nam teraz pokaże ciosy, karate.
Yeah, okay, that's the killer.
Better run, weak sauce.
Pa, normalnie bezdomnego leje, ty. A jakbym dał mu ciosa?
Scared of... Ah, all right, come back sometime, but not too early.
Nie wiem, czy to odpowiednia gra dla dzieci.
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
Skoro gramy w ogóle jakimś piętnastolatkiem i bijemy <laughs> bezdomnych. To w ogóle brzmi jak jakaś wstrząsająca wiadomość ze środkowej Rosji, że nastolatek pobił bezdomnego, nie? Znajdź dla kloszarda więcej tranzystorów. Okej, czyli im więcej tam znajdziemy dla niego tych tranzystorów, tym lepszych ciosów on nas nauczy. Nie wiem, czy to jest jakoś mocno ciekawe z misji pobocznych. E, możecie też dać znać, co wy sądzicie. Czy warto, czy nie warto, czy on faktycznie nas nauczy czegoś. Podbródkowy nie jest jakimś moim zdaniem ciosem wymagającym jakiejś dobrej nauki. Okej, mamy kolejną misję. Chroń Bucky'ego.
Sorry. <laughs> Sorry about that.
Get out! Stop, Gary. I'm trying to watch this.
Ah, swim team. Intellectual stuff. So, tell me, Petey, do you like watching the girls in their swimming costumes?
Come up.
Does that fuel your filthy little fantasies?
Get... Gary, just get out of the way.
Oh, Marion, show me your breaststroke again. Or, wait, do you like the boys on the team?
Yeah, right, Gary.
Which is it, Petey?
I see you guys are getting along as usual.
I'm just toughening him up, turning him into a man or a woman or something.
Ow! Ow!
Hey, Jimmy. Hey, Petey.
Ah, Pea Stain. Good to see you.
Listen, Jimmy, I need a favor. Bucky went to the auto shop to get some parts for his science projects. He hasn't come back yet. I think he might be in trouble. Please?
Why don't you go yourself?
I've got homework. <laughs> Okay, I'm frightened, and I've got a weak bladder. Oh, I think the bullies might have gotten him. Please, I'll pay.
I say do it. It's a good chance to show Russell who's in charge around here. Now run along, Pea Stain, before you mark the carpet.
Ow!
Yes, we've got to take care of Russell and his boys. Then, after that, take care of all the other cliques. Soon, this school will be ours.
I don't want the school.
Yeah, well, I do, pal, and I intend to get it. Now go help that dork.
And what are you gonna do?
I've got planning to do.
Knock it off.
Sorry. Boop.
Stop.
Uh, sorry.
No, także wynikło z tego, że przyszedł do nas ten gruby. Ale poprosił nas o pomoc, bo jakiś tam kumpel gdzieś poszedł i, i da długo nie wraca. Eee, no i Gary nas zmotywował, żebyśmy pomogli jemu, bo w ten sposób możemy zwiększyć jego szanse na przejęcie tej szkoły. Z tym bardziej swoją drogą jakby <laughs> Gary coś za długo gada o tych, o tym przejęciu szkoły. Nigdy nie przeszedłem tej gry, więc jakby jestem ciekawy, jak to się potoczy dalej.
A, i oni go tu zatrzymali, go leją. Okej, czy ja mogę to podnieść? Jak to się podnosi?
Let's get down to business.
O! E, halo. Czy możesz podnieść ten kij?
He isn't afraid.
Normalnie kijem go po głowie leję, ty. Biorąc pod uwagę fakt, że w rzeczywistości pewnie by mu połamał wszystkie kości i by go zabił trzy razy.
Bucky, you're pathetic.
Czy ja mam petardy? O!
Your mama hits better.
Dostałem jak prawie C J w San Andreas. Masz petardą, elo.
All right, I'm open for business.
A, on po narzędzia szedł na warsztaty, okej. Czy teraz musimy wrócić? Eskortować go musimy. Tu też ktoś wybiegnie jeszcze. To o, kur...
Oh, you like that crank?
Kurczę, wydaje mi się, że petarda wszystko załatwi.
Wise choice.
No, petarda załatwia to najszybciej chyba ze wszystkich dostępnych broni.
Oh, yeah.
Aha, i jeszcze musimy mu otworzyć drzwi.
Damn it, kids! Keep it down!
A, pomoże nam zabójca z Korei. Twój stary, w ogóle nie wiem.
Nice to know there's a violent, crazy old man on campus.
Tak jak, tak jak powiedział Gary, Gary, że to prawda co mówią, twój stary mieszka na ten, twój stary mieszka w szkole. O tym bezdomnym, że to niby stary, stary Jimmy'ego.
That's that nonsense dealt with.
Swoją drogą, patrzcie, odblokowaliśmy sobie deskorolkę, co jest mega spoko.
Can you help me, please? Just like for a second.
Nie, nie pomogę ci teraz, bo chcę się nauczyć jeździć na desce. Jak to było? Jedź. A, i na spację sobie skaczemy. Deskorolka jest bardzo przydatna moim zdaniem po samej szkole. E, poza szkołą bardziej przydatny jest rower, więc po szkole będziemy... No i na głupi ryj się. Głupi ryj się rozwaliłem. Dobra, a gra nam podpowiada, żeby iść spać i chyba tak zrobimy. Zapiszmy jeszcze tylko przed, a potem, przed tym jak pójdziemy spać. Dopiero trzy procent gry, ej. Ile to musi być aktywności pobocznych. Dobra, no prześpijmy się. I z tego co się orientuję, zrobiliśmy już pięć aktywności, ale z tego co widzę, czas pozwala nam zrobić jeszcze jedną aktywność, e, więc tak zrobimy. Też nie będziemy na upartego robić tylko pięć, a w momencie kiedy możemy zrobić więcej, bo im więcej, tym szybciej jakby, e, nadrobimy stracony, e, czas.
Oh, it's so good to see you.
To jest w ogóle dormitorium dziewczyn. My tutaj chyba nie możemy przebywać ogólnie.
No, jest to traktowane jako wtargnięcie. Ostatnia szmata.
Give it back!
Or what?
Or, well, just give it back!
Are you threatening me, Metal Mouth?
Uh, no, I just, just give it back! You can't just steal things from me!
Metalowa szczena.
Unfortunately for you, my pig ugly friend, that is exactly what I can do. In fact, I can do anything I like in this place. Anything at all. Ciao, Spotty.
Give it back.
And you should stay out of the girls' dorm, you little perv. Ugh, I see you undressing me with your eyes, sicko.
You wish.
Please, will you help me?
Do I have to?
Yes, it's vital. She's stolen my lab notes. Without them, I'm gonna fail chemistry and I'll never get into med school. Now I won't find the cure for cancer. Basically, the future of the whole world rests on those notes.
What's in it for me?
Well, if you get them back, I'll... I'll kiss you.
Ugh, uh, that's okay.
Well, okay, but if you don't, I'll tell the whole school you're some kind of sad sicko who spies on girls getting changed in their dorm.
Relax. One set of lab notes coming up.
No i Bully, Bully, Jimmy dał się zmanipulować pod pretekstem całusa. A, znaczy miał do wyboru albo dostać całusa, albo do wyboru, a, że ta dziewczyna powie wszystkim, że jest zboczuchem i podgląda dziewczyny pod prysznicem. No dobra, musimy odzyskać jej notatki. Myślę, że sobie przewiniemy. Okej, i ta dziewczyna ma aktualnie W F, więc musimy wkraść się do przebieralni dziewczyn. Ups. Nie wiem, czy to dobrze, że ta dziewczyna nas widziała, bo idzie tu nauczyciel. Pytanie, czy my zdążymy...
Just have to get something from my locker.
Kurde. Aj! Za żądra go złapał w ogóle. Co za Jimmy. Czy ja mogę do góry uciec? Czy ja, my możemy się tu jeszcze gdzieś ukryć?
That's not trash.
Okej, w ogóle Jimmy włączył prysznic. Halo, co tu się dzieje? Ej, Jimmy w ogóle się wysikał do...
Don't they ever clean this place?
Dobra, ukryjmy się może przed e, tym nauczycielem. On tu wszedł, nie? Tylko że ja tego nie widzę, szkoda. Dobra, chyba poszedł. Udało nam się uciec. Ale swoją drogą przez to, przez to, że on nas przyłapał, Kurczę, przez to, że on nas przyłapał, pominę-, pon-, pominęliśmy jakby sekwencję, e, tego, co tam się stało, bo on ukradł jej też notatki. On ukradł te notatki, ale też chyba zostawił jakąś bombę śmierdzącą, e, i pominęliśmy taką sekwencję, a, że ta dziewczyna przychodzi do swojej szafki, otwiera ją i tam wybucha jakaś petarda śmierdząca i ona zaczyna żygać. Niestety u nas się to pominęło, no ale musicie sobie to wyobrazić. Mam nadzieję, że macie dobrą, e, wyobraźnię. Dobra, oddajmy te notatki.
I'll be a...
Here you go.
Dobra.
Oh, Jimmy, thank you. You're wonderful.
Just you and me.
No tak. Także znów, znowu kiski.
Thank you for being my partner for this, uh, project.
Kiski, bajerki.
No sweat.
No dobra, to mamy już za sobą tyle, te wszystkie aktywności.
Cut sleep to four point five hours a night, increase sleep.
Tutaj muszę uważać na nauczyciela. Dobra, jakoś muszę się dostać, e, do akademika, żeby zapisać grę. A póki co ja wam dziękuję za obecność.
Before becoming the renowned brain surgeon that I am today.
Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i czekacie na więcej. Oczywiście zostawcie subskrypcję, jeżeli wam się podobało, lub łapkę w górę, jeżeli już subskrypcję zostawiliście.
M N E N
No i co, widzimy się w następnym odcinku. Piona!